Witaj, to będzie bardzo dobry dzień. W 3 minutach uskrzydlania witam Cię ja, czyli Alina Kaźmierczak. Dziś zacznę od pytania. Czy lubisz cierpieć? Nie znam chyba osoby, która by powiedziała tak, ja chcę cierpieć, lubię cierpieć. Wszyscy odpowiadają nie. Cierpienie to jest coś nieprzyjemnego, ja tego nie chcę, nie chcę cierpieć. A co tak właściwie robimy? Tak właściwie to nie lubimy cierpieć, ale sami sobie to cierpienie sprowadzamy. Ponieważ wszystkie wydarzenia z przeszłości to są tak jak rany. Czyli jeżeli ktoś nas zrani, to pozostaje rana. Czyli jest rana, ona się zabliźni, no ale pozostaje jakaś blizna. Jeżeli mamy jakieś rany psychiczne, to one też zostawiają po sobie swoje blizny. I co my robimy? My bardzo często te blizny rozdrapujemy. Czyli my wracamy ciągle do tych zdarzeń, my ciągle sobie przypominamy o tym i my nie chcemy cierpieć, ale nasz umysł ciągle do tego wraca i tak właściwie no to ciągle te rany są rozdrapywane i ciągle są świeże i nie możemy o tym zapomnieć. I ja mówię, no ale jeżeli nie chcesz cierpieć, to zostaw tę ranę. Dlaczego w telefonie trzymasz SMS-a, który bardzo cię zranił? Dlaczego trzymasz dokumenty, w których coś ktoś napisał? Bo my chcemy, nie wiem, zemścić się, chcemy udowodnić. A co przez to udowadniamy? Udowadniamy tylko i wyłącznie sobie, że chcemy cierpieć i chcemy do tego cierpienia wracać. I ja za każdym razem moim uczestniczkom na szkoleniu powtarzam, przeszłości nie zmienisz, ona już była, to zdarzenie już się wydarzyło, koniec, kropka. I to, co ty możesz zrobić, to możesz tylko i wyłącznie spakować to do kartonika i odstawić na półkę. Co to znaczy? To znaczy, że ty nie przekreślasz tej przeszłości, nie zapominasz o niej, ale odseparowujesz od siebie, odstawiasz ten kartonik, ty wiesz, że on tam jest. Kiedy będzie trzeba, to do niego wrócisz, ale nie masz go przy sobie i nie drapiesz i posypujesz solą tych ran.
Ponieważ nikt nie lubi cierpieć, a bardzo często my sami sobie te cierpienia zadajemy, rozpatrując i wracając do rzeczy, na które już nie mamy żadnego wpływu i które się po prostu kiedyś wydarzyły. Zostaw to. Zostaw to mentalnie. Niech będzie sobie na półeczce, a ty żyj szczęśliwie. Miłego dnia.